No cóż, znajduje się, znajdujemy się tutaj w jednym z gospodarstw, który wchodzi w skład naszego zespołu gospodarstw, które prowadzimy łącznie z synami. To jest to tak zwane gospodarstwo rodzinne. Gospodarujemy na areale takim około tysiąc osiemset hektarów. I jednym z działem produkcji tego, tych gospodarstw jest produkcja trzody chlewnej. Trzodę chlewną w gospodarstwie zaczęliśmy produkować w dwa tysiące dziewiątym roku, zaczynając od produkcji tak zwanego tuczu wstawnego, czyli była zmodernizowana w starym budynku chlewnia na dwa tysiące stanowisk tuczowych. Był zakupowany warchlak z, z, z Danii, z, tego, z Holandii, czy, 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 czy nawet tutaj ze wschodu, z Litwy, Łotwy. No i był tuczony do tucznika, sprzedawany. W dwa tysiące jedenastym roku kupiliśmy to gospodarstwo, w którym się tutaj znajdujemy, w którym była produkcja zwierzęca mieszana, czyli były krowy mleczne, była trzoda, było bydło opasowe. Podjąłem decyzję, że rezygnujemy z produkcji bydła i modernizujemy wszystkie budynki pod kątem produkcji trzody chlewnej. Zrobiliśmy tutaj e, fermę na około czterystu loch. E, Produkujemy warchlaka w wadze około trzydziestu pięciu kilogramów, który jest następnie przewożony do tuczu, na tucz do, do następnego gospodarstwa, gdzie jest około trzy tysiące dwieście stanowisk tuczowych. W roku produkujemy około jedenastu tysięcy tucznika w wadze około stu piętnastu kilogramów. System produkcji, jak widzimy tutaj na filmie, jest oparty na systemach automatycznego karmienia, pojenia i automatycznej wentylacji. Wentylacja, wszystkie wentylacje i tutaj na tym, w tym gospodarstwie, gdzie jest produkowany prosiak i tam, gdzie jest, gdzie się odbywa tucz, jest wykonana w technologii firmy Fancom. Przez te sufity dyfuzyjne opada delikatnie na dół i jest odprowadzana przez system wentylacji kominowej, którą tutaj widzimy. No jak widzimy, tutaj jest system klatek prostych, porodowych. Są ruszta wodne do, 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 do utrzymywania odpowiedniej temperatury dla prosiaka. Lampy, które się świecą, to są tylko żarówki LEDowe o mocy tam czterech watów. W zasadzie nie używamy tutaj kwok.
Jak wspominałem, te ciekawostką tego budynku jest to, że czerpnie powietrza do, do, do tego kanału, który, po którym teraz chodzimy, są po drugiej stronie budynku, a kanały, które doprowadzają to powietrze tutaj, są pod korytarzami wewnątrz poszczególnych pokoi. Także te powietrze, które się dostaje, jest wstępnie ogrzane i, i przez ten system tutaj dostaje się do góry na sufity dyfuzyjne. No tutaj to mamy system wodny do, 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 do aplikacji różnych rzeczy. Kojce są dwadzieścia, po dwadzieścia pięć sztuk. Prosiaki tutaj przebywają od wagi, no wiadomo, odsadzeniowej, siedem, średnia jest około siedem osiem kilograma, do wagi trzydziestu pięciu kilogramów. I w wadze trzydziestu pięciu kilogramów są przewożone na tucz do innej miejscowości, do miejscowości, gdzie, gdzie mamy tuczarnię.
System wentylacji, który polega na zastosowaniu kanału podciśnieniowego, składa się z trzech elementów. Jednym z tych elementów jest kanał, który jest nad nami, kanał podciśnieniowy. W kanale znajdują się wentylatory, które wytwarzają cały czas podciśnienie. Drugim elementem jest moduł A T M, czyli przepustnica automatyczna, która jest regulowana przez sterownik wentylacyjny i, i taki ten sterownik reguluje przepustnicami, które przepuszczają powietrze z samego pomieszczenia do kanału. Wszystkim tym zarządza sterownik, który tak jakby kontroluje cały czas wskazania śmigieł pomiarowych, reguluje przepustnicami i reguluje poziomem wentylacji, czyli wyciąganiem powietrza z kanału wentylacyjnego, który znajduje się nad nami.
To są wentylatory o dużej wydajności i o niskim zużyciu energii. Chociaż system wentylacji, który widzieliście w miejscowości, w której prowadzimy tucz, tak zwany system kanałowy, jest bardzo oszczędny, bo pod względem zużycia energii elektrycznej, a także bardzo płynnie, płynnych utrzymuje, można utrzymać parametry, które nam są potrzebne do produkcji. Czyli od praktycznie dziesięciu do stu procent wentylacji możemy to uzyskiwać płynnie, co jest bardzo pożądane, żeby stworzyć odpowiedni mikroklimat do, do, do produkcji, czyli odpowiednia, odpowiednią wilgotność, odpowiednią temperaturę i tak dalej. W tej chwili w gospodarstwie jest utrzymywana tylko jedna rasa świń, to są, to jest rasa Danbred. Wybór padł akurat na tą rasę ze względu na dosyć Łatwy dostęp do dobrej jakości loszek remontowych, które są produkowane w firmie Agrosokołów w Pieckach koło Mrągowa. Rasa Danbred jest bardzo plenna i chcąc uzyskiwać wysokie wyniki w stosunku do odsadzenia od jednej lochy, jest to bardzo pomocne w produkcji. Tak poza tym inne parametry, jest to dosyć mocna locha, nie, nie ma problemu z rozrodem, nie ma problemu z utrzymaniem, z, z, z nogami i tak dalej, także jest pewien problem może dużej plenności i niskiej wagi urodzeniowej prosiaka, ale jest to bardzo żywotny prosiak, który sobie doskonale daje radę i szybko nadrabia ten okres w stosunku do innych ras. Mogę pokrótce powiedzieć na temat systemu tej produkcji, czyli są grupy produkcyjne loch dosyć duże, jest to w granicach pięćdziesięciu pięciu loch, które są jednorazowo kryte. No i od, później poprzez okres oczekiwania na poród przechodzą tam różne etapy, czyli pojedynki, kojce grupowe i później są przerzucane na porodówkę. Na porodówce prosiak przebywa około dwudziestu sześciu dni. Następnie jest odsadzany od lochy i wędruje do budynku odchowalni prosiąt. Na, na budynku odchowalni prosiąt przebywa siedem tygodni i następnie jest transportowany do następnej miejscowości, gdzie mamy tuczarnię w wadze około trzydziestu pięciu do sześciu kilogramów. No i tam jest tuczony do wagi około stu piętnastu kilogramów i wyjeżdża do zakładu przetwórczego. Co do planów na przyszłość, ta ferma jest dosyć młoda, znaczy tutaj ta produkcja prosiaka ruszyła tak naprawdę w dwa tysiące trzynastym roku, także mamy dopiero parę lat za sobą. Synowie kończą studia, już jeden wrócił do, przyszedł do pracy, jeden dopiero wejdzie. Myślę, że trzeba zostawić im trochę miejsca do działania. Także na chwilę chcę te parę, parę dziedzin, które tutaj funkcjonują w obrębie tych gospodarstw, spiąć, dopracować, dopieścić, a później pomyślimy jeszcze o, o dalszym rozwoju. Na pewno taki nastąpi. Są pewne plany. Jeżeli, jeżeli się koniunktura na rynku nie zmieni, to myślę, że jakaś inwestycja dalej w produkcję trzody chlewnej nastąpi w naszych gospodarstwach.